Też był taki model.
Gdzie masz mikrofon?
Tu.
A gdzie mówisz?
Tam.
No.
To, yy, to się poprawi.
Gdzie masz mikrofon?
Sprzedamy ci auto w ciągu sześciu miesięcy, a jeżeli nie uda nam się go dostarczyć w ciągu sześciu miesięcy, to być może sprzedamy ci je w tej samej cenie co dotychczas.
Ewentualnie modele dostępne od ręki.
Ładnie. Ta galopująca inflacja i ta dziwna sytuacja na rynku rodzi też różne okazje.
Spekulantów.
Możemy wam sprzedać patent na to, jak ocalić swoje pieniądze przed inflacją. No.
Kupić samochód i go sprzedać. No.
Nie, po co kupować?
A nie, no faktycznie.
Na podcast Auto Świat zapraszają Robert Rybicki i Piotr Szypulski.
Panie, co to się dzieje?
No, w reżyserce nam pokazują, że jest dobrze, a wcale nie jest dobrze.
Nie, no przecież nie narzekaj, no. Są samochody, można kupić samochody.
Podobno tak, no właśnie.
Ale jest szaleństwo. Bo ja ostatnio szukam jakiegoś na przykład.
Jest... Ale ty szukasz, ty, ty masz jakieś dziwne wymagania i oczekiwania.
No, mam różne opcje, albo tani, fajny do zabawy, albo nieco droższy, też fajny do zabawy. I ani tego fajnego, taniego nie można znaleźć, bo już nawet sparciałe Seicento Sporting albo Cinquecento, no to już chore pieniądze. Jak za taki samochód, no.
W ogóle dziwnie zaczęliśmy. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Drodzy słuchacze, właśnie, drodzy słuchacze,
Będziemy straszyć? Nie, nie będziemy straszyć.
będziemy informować o sytuacji. Tak mi się drodzy skojarzyło z drogimi...
Ale czy to będzie aktualne?
No właśnie, sytuacja się zmienia dynamicznie, w każdym razie na rynku motoryzacyjnym, nie tylko na rynku motoryzacyjnym, panuje istne szaleństwo.
Ogólnie. Tak.
Ceny rosną w zastraszającym tempie. Już teraz jak mówimy czasami, ile jakieś auto kosztuje, to
Nie, już mam nową strategię. Nie mówię, ile auto kosztuje.
no właśnie gryziemy się w język za każdym razem, dlatego że to, co nagramy teraz, być może pojutrze już będzie nieaktualne, bo ceny się zmieniają w takim tempie, że naprawdę za nimi nie nadążamy. I nie chodzi tylko o samochody nowe.
Używane, zużyte. Już nie ma takich samochodów za tysiąc złotych. No.
Czasami się jeszcze zdarzają, ale to muszą być bardzo małe samochody, dlatego że nie tylko samochody drożeją, ale też drożeje nawet złom.
No, a to są...
W związku z tym każdy wrak, każda ruina, która kiedyś gniła gdzieś tam pod płotem, teraz, teraz jest coś warta, bo y, można ją sprzedać po cenie złomu i to czasami nawet kilka tysięcy kosztuje.
Lepiej oddać na złom niż sprzedawać.
W związku z tym szaleństwo, potężne rynkowe szaleństwo, z czego wynikają te dziwne ceny.
Przyczyn jest wiele. Zacznijmy od tego, że a, pandemia, potem wojna, ograniczona produkcja, popyt cały czas jednak jest. A jak jest mniej towaru, a więcej ludzi chce ten towar kupić, to co można zrobić?
A nawet trzeba podwyższyć ceny. No właśnie. Niestety popyt przewyższa w tej chwili podaż samochodów, więc...
Wiesz, to jest akurat o tyle ciekawe, że w tych latach pandemijnych, nazwijmy je tak, producenci produkowali mniej, sprzedawali też mniej, ale wyniki finansowe mają lepsze.
Ale zarabiali więcej. No, czyli opłaca się nie produkować, ale sprzedawać i, i zarabiać na tym dobrze, no bo wiadomo, produkując ponosi się wydatki.
Jakie zmiany w cenach ostatnio cię najbardziej uderzyły? Powiem ci, że ostatnio jak patrzyłem na cennik na przykład nowej Dacia Duster.
No i właśnie też chciałem to powiedzieć, że nagle okazało się, że stówka strzeliła.
Aha.
Takie wypasiona wersja kosztuje ponad sto tysięcy.
Stówka w przypadku Dacia Duster, a to jest model.
No, no.
Ja wiem, my starzy jesteśmy, siedzimy w tej branży od dłuższego czasu i pamiętamy, yy, jakie były ceny Dustera, kiedy debiutował.
No nie, ale nie... Dobrze, ja...
Duster przez dłuższy czas był takim suwem, którego ceny zaczynały się od niespełna czterdziestu tysięcy złotych. Oczywiście mówiliśmy wtedy o wersji gołej, smutnej i bez niczego. No ale powiedzmy, że za około czterdzieści tysięcy złotych dawało się kupić Dacię Duster gołą. Teraz za taką przyzwoicie wyposażoną Dacię płacimy już ponad stówkę. Czym ostatnio jeździłeś?
Czym ostatnio jeździłem?
Zadam ci pytanie jak taka Mazda, która jest Toyotą.
Czekaj, dużo tego było i nie pamiętam.
Ha, ha, ha.
A, już wiem, czym ostatnio jeździłem.
O, do tego auta.
Tak, no to widzisz, to jest taki samochód, obok którego przechodzi się tak obojętnie, bo to ani Mazda, znaczy dobrze, Toyota bardziej niż Mazda. Wiem, ile kosztuje, znaczy ile kosztowała, bo już szczęśliwie oddałem ten samochód. Bardzo miły, sympatyczny, zużywający niewiele paliwa, idealny na te ciężkie czasy, bo tam cztery i cztery dziesiąte litra się mieściłem.
Aktualna Mazda dwa w wersji hybrydowej
Mazda dwa Hybrid, czyli Toyota Yaris.
z innymi znaczkami. No właśnie, parę lat temu hybrydowy Yaris kosztował sześćdziesiąt tysięcy, mniej więcej sześćdziesiąt parę tysięcy, co tak powiedzmy, no, poniżej siedemdziesięciu tysięcy dało się go kupić.
No, poniżej siedemdziesięciu. Tak.
Ile teraz kosztuje takie autko?
Znaczy teraz takie auto doposażone w dwa pakiety tylko i wyłącznie, takie podnoszące komfort, podstawowe, które wypadało mieć w takim samochodzie, kosztuje sto pięć tysięcy złotych polskich. Znaczy dzisiaj tyle kosztuje, ile będzie kosztować za dwa tygodnie albo za miesiąc, to nie wiem, no kosztuje sto pięć tysięcy.
Ale żeby nie było tak sto pięć tysięcy za małe miejskie auto.
Małe miejskie auto.
Jeszcze nie tak dawno temu małe miejskie autka się zaczynały za, od tak jakichś trzydziestu tysięcy, czterdziestu tysięcy.
Znaczy, nie, czekaj, nie mieszaj, nie mieszaj, nie mieszaj, nie mieszaj.
Ja nie, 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 to jasne, nie.
Super mini, czyli te małe tak. miejskie, a zaczynały się od dwudziestu dziewięciu, tak żeby dobrze to wyglądało w cennikach, dwadzieścia dziewięć dziewięćset na przykład, no nie? A te już segment wyższe, czyli segment B, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, no czterdzieści pięć tysięcy złotych. No teraz za takie pieniądze to nawet małego miejskiego auta się nie znajdzie niestety.
Więcej na auto świat kropka p l.
Ale żeby nie było, że tak spoglądamy na świat pesymistycznie i że dostrzegamy same negatywy. Słuchajcie, ta galopująca inflacja i ta dziwna sytuacja na rynku, ten popyt, którego podaż nie jest w stanie zaspokoić, rodzi też różne okazje.
Spekulantów, znaczy spekulantów.
Spekulantów. Więc rząd tutaj kombinuje, wymyśla jakieś pomysły na obligacje inflacyjne, na jakieś papiery wartościowe.
No to nie ma sensu.
Nie ma sensu. Słuchajcie, możemy wam sprzedać patent na biznes. Na to, jak ocalić swoje pieniądze przed inflacją. No.
Kupić samochód i go sprzedać, no.
Nie, po co kupować?
A nie, no faktycznie, no nie ma sensu, nie ma sensu.
Po co kupować? No bo tak też można, ale żeby kupić samochód w tej chwili, trzeba wydać kupę pieniędzy.
To trzeba wydać dużo pieniędzy, no.
Ale słuchajcie, jest prostszy sposób. Jak macie niewielkie pieniądze, na przykład drodzy emeryci, jak dostaniecie już tą czternastkę, to mamy dla was patent jak na...
Zapis- zapisać się w kolejkę.
jak... Dokładnie tak, ponieważ ceny samochodów rosną z miesiąca na miesiąc. W związku z tym wyobraźcie sobie, że powstał nowy biznes. Ludzie inwestują nie za duże pieniądze, wpłacając zaliczki na samochody, wpisując się na listy oczekujących.
Będzie za rok albo za półtora, to różnie z tym bywa, no.
No właśnie, bo sytuacja w tej chwili, sytuacja w tej chwili wygląda tak, że samochody zamówione teraz, nawet jak wam dealer mówi dobrze, dobrze, już za chwileczkę, już za momencik, za trzy miesiące, może cztery ten samochód będzie, to zwykle wygląda to trochę inaczej.
No, różnie z tym bywa.
Z tych czterech miesięcy się robi sześć miesięcy, osiem, czasami dziesięć, czasami dwanaście, ale plus jest taki, że jak teraz sobie zamówicie i nikt wam tego zamówienia nie anuluje,
Osiem, dziesięć, dwanaście. To kupujecie po cenie z dnia.
to jest szansa, że kupicie po tej starszej cenie. To zależy oczywiście od tego, co jest wpisane w...
Jak umowa jest skonstruowana, no.
Tak, ale jest szansa, że jak wpłacicie jakąś tam zaliczkę albo zadatek, ale to zaraz wam powiemy, jaka jest różnica między jednym a drugim.
No.
Jak wpłacicie jakąś tam zaliczkę i wpiszecie się w tą kolejkę, to potem takie miejsce w kolejce po samochód,
A już są specjalne grupy, odstąpię,
dokładnie, można ten zamówiony samochód odstąpić komuś, kto zapłaci oczywiście, no
odstępne tak zwane.
odstępne, ale i tak mu się będzie opłacało, bo będzie miał ten samochód yy, i tak dokładnie tańszy niż gdyby zamawiał go w danym momencie, a w dodatku będzie go miał szybciej.
W cenie sprzed ośmiu miesięcy. Już importerzy dzwonią do nas, co wy mówicie. Patologia znowu się <laughs> zrobi na rynku. Wiesz, bo dla importerów to jest też czasami duży problem, bo ludzie przychodzą, zamawiają samochody.
No właśnie,
Oni by te samochody chcieli. Znaczy, to, to właśnie nie wiem, dlaczego mówią, że to jest problem, bo jak rozmawiałem z importerami, to mówią, że to jest dla nich problem, bo ludzie zamawiają tych samochodów po salonach kilku, gdzie szybciej ten samochód przyjedzie. No i albo odbierają, albo nie odbierają, różnie z tym bywa. No.
ale chętni na te nieodebrane się znajdują momentalnie, błyskawicznie i to właśnie czasami nawet z jakimś tam odstępnym. Z innych ciekawostek, niektóre firmy, nie wiem, będziemy mówili, które firmy, już w ogóle nawet nie chcą niektórych modeli sprzedawać.
Nie, że nie chcą.
No nie.
Ja próbowałem na przykład testowo zamówić Volkswagena Golfa. Zadzwoniłem do kilku salonów. I pan mi powiedział, że w tym roku to, znaczy może przyjąć zamówienie, oczywiście, proszę bardzo, ale nic mi nie gwarantuje, bo ten samochód będzie na pewno w przyszłym roku, bo w tym roku żadnego już zamówienia złożonego teraz nie zrealizują.
A gdybyś tak chciał na przykład Toyotę,
Ale w Toyocie to już wiem, jaka jest sytuacja. Też produkcja na ten rok została praktycznie w przypadku nie wszystkich modeli, bo są modele, które można jednak. Można na przykład Toyota C H R zamówić i z tą nie ma problemu. Ale jakbyś chciał Corollę, no to możesz sobie zamówić na przyszły rok, ale nie wiadomo za ile.
ale też możesz ją mieć w inny sposób.
Możesz ją wynająć. Od Toyoty oczywiście.
Dokładnie tak, więc tak, niektóre firmy stwierdziły, że bardziej niż sprzedawać samochody, opłaca się je wynajmować.
Znaczy zależy komu się opłaca. No, zależy komu się opłaca, bo ja pamiętam, ja, jak dobrze wiesz, jakiś czas temu w tak zwanym pseudowynajmie, bo to nie jest wynajem, tylko kredyt z wysoką ratą balonową, czyli taką ratą na końcu po spłaceniu, którą się spłaca jako ostatnią ratę, no to pięć i sześć lat temu Ten produkt finansowy był mega, bo wartość rezydualna samochodu po zakończeniu, po tych czterech latach była na tyle atrakcyjna, że przez cztery lata płaciłeś za używanie tego samochodu rozsądne pieniądze jednak mimo wszystko.
No im się opłaca.
I potem mogłeś ten samochód wykupić za wartość niższą niż według katalogów Eurotaxu. Niewiele, ale no to, co zapłaciłeś, plus ta rata balonowa, okazało się, że ten samochód jest droższy w takim pełnym rozrachunku jakieś dziesięć procent max. No jak na cztery lata to jest super. No i jak sam wiesz, teraz mi te się pokończyły, powiedziałem, a może bym coś jednak zamienił. No przecież te używane samochody tyle kosztują. Ten mały miejski samochód, który kupiłem pięć lat temu, kosztuje teraz prawie tyle, ile kosztował pięć lat temu nowy w salonie. Mówię, to bym sobie resztę wziął w kredycie tym i sobie bym coś jednak może wymienił na większego, fajniejszego. I nagle się okazuje, że ta finalna rata po tych czterech latach jest tak mało atrakcyjna, że to się po prostu przestaje opłacać.
No i co wtedy robisz?
Znaczy, co robię? No, zostałem przy C jeden na razie, no. <laughs> No wiesz, no, no trudno, trudno.
Tak, jeszcze jest jeszcze jedna sytuacja, która was może zdziwić w tej chwili. Mnie zdziwiło nie tak dawno temu. W zeszłym roku kupiłem nie za drogi samochód używany.
Dawaj. A to też.
Tak, to jest taki skutek uboczny tego, co się dzieje w tej chwili na rynku.
Ale to dziwi tylko przy opłacaniu składki autokasko.
No właśnie, więc kupiłem jakiś czas temu taki nie za drogi samochód. Przez rok się nic nie wydarzyło i przyszło do płacenia kolejnej składki za ubezpieczenie. I patrzę, a tu ubezpieczenie mi podrożało.
Więcej?
No to myślę sobie, no dobra, inflacja, no może wzrost składki, jakiś może inna polityka ubezpieczyciela. No ale dopytuję agenta, co to się stało, że mi ubezpieczenie podrożało.
Jak to co? Samochód podrożał. <laughs>
Na co agent mi mówi, wiesz, bo twój samochód od ubiegłego roku według naszych tam cenników zdrożał o jedną trzecią. O jedną trzecią.
No, nie dziwi mnie to.
W związku z tym z jednej strony no, tracimy nasze oszczędności, ale z drugiej strony nasze samochody używane są coraz więcej warte.
No, wiesz, są coraz więcej warte, z drugiej strony masz inflację, ta inflacja zżera te pieniądze, jakby nie było, no ale są warte więcej, no.
Więc może po prostu, jeśli macie nadmiar pieniędzy, to inwestujcie w samochody.
Najlepiej, najlepiej, najlepiej klasyczne.
<laughs> Nie tylko, nie tylko. Yy...
Znaczy pamiętajmy o tym, że to są ostatnie lata, kiedy można sobie poszukać jakiegoś fajnego samochodu.
No cały czas są opinie, że tak od dwa tysiące trzydziestego piątego roku na terenie Unii Europejskiej samochodów z napędem spalinowym sprzedawać już nie będzie można.
No tak, ale to są tylko, ale na szczęście, na szczęście, wbrew temu, co wszyscy piszą, dotyczy to tylko nowych, nowo homologowanych samochodów.
To jeszcze, jeszcze jest to... Czyli będą produkowali te modele, które teraz, tylko dłużej.
Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. No nie będzie zakazu jazdy samochodem, mam nadzieję, silnikiem spalinowym.
O, kto wie, kto wie.
Dobrze, kto wie, no może do polityka jest, różnych rzeczy można się po nich spodziewać.
W ostatnich latach świat się zmienia tak szybko.
Ale prawa nabyte to prawa nabyte, chciałem zauważyć.
Ho, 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 gdzie?
No, no. Gdzie?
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 W państwie prawa.
Tam to tak.
Aha, okej, czyli nie u, czyli nie u nas.
Tam to tak. Tak.
Słuchacie podcastu Auto Świat.
Przeglądam sobie taki nasz katalog. Wziąłem z półki katalog z dwa tysiące siedemnastego roku.
dwa tysiące siedemnasty rok to będzie pięć lat.
dwa tysiące siedemnasty rok. I na przykład, co ja tu widzę?
No dawaj.
Skoda Citigo.
trzydzieści tysięcy.
trzydzieści pięć tysięcy.
No to trzydzieści pięć tysięcy to była cena cennikowa. Dobrze wiesz, że były...
trzydzieści dwa, trzydzieści trzy dało się ten samochód kupić.
Dokładnie tak.
Ile teraz? Tak. O, zaraz po, po, poszukam.
Czekaj, teraz to już chyba nie ma Skody Citigo.
No dobrze, no to, to Volkswagen Up?
Volkswagen Up już jest.
Już jest, znowu się pojawił.
Znowu się pojawił, widziałem. Nawet zastanawiałem się, czy możemy sobie właśnie wziął ten wy-, wynajem długoterminowy.
Tak. Yy, to dobrze, to spójrzmy na Volkswagen Upa. trzydzieści sześć tysięcy kosztował cennikowo poprzednio w takiej wersji, no już, którą się dało kupić. Mówimy o dwa tysiące siedemnastym roku.
Tak.
Ostatnio jak byłem w salonie, to taki egzemplarz, który stał yy, w salonie, był wyceniony na sześćdziesiąt chyba siedem tysięcy.
Tak, też mnie szczęka opadła, jakżem to zobaczył. Był taki fajny, w takim fajnym kolorze, ale to był taki...
To ile według cennika teraz?
Teraz według cennika zaczyna się od pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu złotych.
E, tak. Kiedyś trzydzieści sześć tysięcy, teraz pięćdziesiąt osiem.
osiem.
Przy czym bardzo często jest tak, że te, te, podsta- te podstawowe modele są praktycznie niezamawialne.
No to jest pięćdziesiąt osiem takie do komu-, komunikacji.
Nie da się ich kupić.
Ale jest, znaczy dobrze, trudno powiedzieć, że dobrze to wygląda już za pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych.
Już za pięćdziesiąt osiem tysięcy, tak, za samochód z malutkim silniczkiem, z, z blachą, z blachą na drzwiach i takimi tam różnymi.
Jest jeden zero sześćdziesiąt koni, co chcesz, no panie. To jest bardzo, to jest bardzo fajny samochód, który fajnie jeździ.
Tak, bardzo fajny samochód, tak, ale to wiesz, no to, to był samochód kiedyś taki bardzo, bardzo podstawowy, a teraz? <laughs> Kiedyś, kiedyś za takie pieniądze jak teraz to, to małe autko, to można było kupić już samochód klasy średniej w promocji.
Ter-, teraz nie... Znaczy wiesz, no ja pamiętam czasy, jak auto kompaktowe kosztowało trzydzieści tysięcy złotych, no. Ja wiem, to było dwadzieścia...
Stary jesteś. I to był Opel Astra bez niczego z Polski.
Nie. Ja i Opel Astra to był Citroen Xsara. No, Opel.
To bardziej czterdzieści tysięcy kosztowały te.
Nie, trzydzieści trzy. Był taki okres, że były tam trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, ale to było dwadzieścia parę lat temu.
No nie, no to o czym my mówimy? Ja, mu- ja mówię teraz o tym, co się stało przez ostatnich kilka lat.
<laughs>
Więc jakbyście chcieli sprzedawać swój samochód, to zanim wystawicie ogłoszenie, to przejrzyjcie ogłoszenia konkurencyjne, albo jak będziecie chcieli zamienić samochód starszy na nowszy i wybierzecie się do dealera, to nie przyjmujcie pierwszej propozycji.
Zobaczcie, ile to jest warte. Można się zdziwić. Nie. Bo dealer i tak kupi ten używany samochód.
Nawet, nawet, nawet jeżeli wydaje się atrakcyjna, to zwykle teraz akurat mamy taki rynek, że ten, kto ma samochód, naprawdę może dyktować ceny. Zgłębialiśmy sytuację, zgłębialiśmy to, co się dzieje w komisach. Fajnych aut jest naprawdę niewiele, jak ktoś ma.
A jeśli są, to kosztują tyle, co kosztowały nowe, jeśli mówimy o samochodach dwu-, trzyletnich.
I najciekawsze jest to, że to oczywiście nie jest tylko problem, który dotyczy Polski. Polski dotyczy szczególnie mocno, dlatego że poza tą dziwną sytuacją na rynku motoryzacyjnym, przypomnijmy, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku producentom nie udało się wyprodukować jakichś ośmiu milionów aut, na które mieliby zapotrzebowanie.
No. Tak.
Taki jest ubytek na rynku. W związku z tym, ponieważ nie udało im się wyprodukować tych ośmiu milionów aut, to o te właśnie kilka milionów aut używanych mniej pojawiło się na rynku, bo ludzie sobie nie wymienili starych aut na nowe. I stąd się biorą też te ceny. Natomiast w Polsce problem jest pogłębiony przez to, że mamy inflację i nasza... Na...
Wstaliśmy z kolan. Inflacja nasza też wstała z kolan.
Tak, przez wiele lat była... <laughs> nie było inflacji praktycznie, albo była naprawdę minimalna.
No.
Teraz ta inflacja jest potężna, w związku z tym nasza waluta jest warta stosunkowo mało. I na przykład te przyzwoite auta używane na polskim rynku stały się atrakcyjne dla y, handlarzy.
O, o właśnie, tak. Przyjeżdżają handlarze z Niemiec i kupują samochody w Polsce.
I to, i to jest... Kiedyś, kiedyś handlarze z Polski jeździli do Niemiec kupować samochody, natomiast teraz od pewnego czasu jest odwrotnie. To znaczy dobre samochody, takie na przykład, które schodzą z flot albo z jakichś tam kontraktów długoterminowych, one niekoniecznie zostają w Polsce.
No.
One są troszkę tańsze od porównywalnych aut w Europie Zachodniej, a w dodatku są sprzedawane za złotówki, a złotówka jest bardzo tania. W związku z tym opłaca się handlarzom z Europy przyjeżdżać do Polski i kupować tutaj używane auta.
A ja mam jeszcze jeden model. Bo tam, uwaga, sprawdź cenę.
Jaki? No, no.
Fiat Panda.
Fiat Panda.
Fiat Panda, tanie miejskie, popularne auto swego czasu w Polsce bardzo.
No, no. A w ogóle Fiat miał przez długie lata dużo tanich modeli.
Tak.
Yy, najtańsze auto kompaktowe przez pewien czas, takie Tipo, to zaraz, czekaj, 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 Ford, Fiat, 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 Fiat Panda.
Tipo. O, nie, o Tipo też debiutowało, ale zacznijmy od Fiata Pandy, bo to jest dobre porównanie. Fiat Panda. Od ilu?
Od trzydziestu paru tysięcy się zaczynał, trzydzieści pięć tysięcy, nie, przepraszam, od trzydziestu czterech tysięcy się zaczynał Fiat Panda, przy czym Fiat należał do firm, które udzielały rabatów.
No.
Były rabaty dla grup zawodowych, były... No, to, to, to,
Teraz już nie ma rabatów, teraz rabatem jest dostępność.
dla każdej grupy zawodowej. Kim byś nie był, przychodziłeś do, do salonu Fiata i mówiłeś, że jesteś, nie wiem, górnikiem, hutnikiem, lekarzem, młynarzem i oni wyciągali odpowiedni rabat. A teraz już takich rabatów niestety nie ma. To mówi, że za trzydzieści pięć tysięcy nie kupię już Fiata Pandy.
Używaną.
I to taką, która kosztowała kiedyś trzydzieści pięć jako nowa. E...
Możliwe, aż sprawdzę, bo to może być ciekawe. Znaczy raczej pewnie tak, no bo
To mi powiedz, ile teraz Tipo kosztuje.
e, Tipo kosztuje ile?
dwa tysiące siedemnasty rok, cennikowo czterdzieści pięć tysięcy sześćset, aczkolwiek bywały i tańsze.
Znaczy teraz jest ciekawa sytuacja z Fiatem Tipo, gdyż Fiat Tipo, przynajmniej na stronie importera, bo jeszcze jakieś tam cenniki są, ale na stronie importera nie występuje już Fiat Tipo, na przykład w wersji sedan. Tylko mamy, tylko mamy hatchbacka, kombi, crossa i mamy dieselka jeszcze jakiegoś, także no ale dobrze, zwykłe Tipo.
Przykre.
No teraz to nie wiadomo, które Tipo mamy. Cross, Life, zacznijmy. Zwykłe Tipo, no. Zwykłe Tipo Pięciodrzwiowe. No i tak, strona Fiata nowa jest cudowna. No i gdzie są ceny? Nie ma cen, no.
Bo auta są bezcenne i wszystko się zgadza, to potwierdza naszą tezę.
Tak to, tak to, tak to się, tak to się porobiło, że teraz jakoś tak wcześniej jak się wchodziło na strony importerów, to już od, już od. A teraz jakie jest hasło?
Sprzedamy ci auto w ciągu sześciu miesięcy, a jeżeli nie uda nam się go dostarczyć w ciągu sześciu miesięcy, to być może sprzedamy ci je w tej samej cenie co dotychczas, ewentualnie.
Ewentualnie dos- modele dostępne od ręki. Wybierz to, co mamy, ewentualnie ze stoku, albo zamów, jeśli chcesz i sobie poczekaj.
Mhm.
A ile? No to, no to no, poczekasz tyle, ile trzeba, no.
To co?
Ludzie są niektórzy uparci i potrafią długo czekać na samochód. Są tacy, którzy czekali długo i nagle się okazuje, że przepraszamy bardzo, ale w związku z problemami, pandemia w pa- siłą wyższą, pandemia w Chinach, pandemia w Korei, wojna na Ukrainie, to my już w ogóle tej wersji produkować nie będziemy.
Ale z siłą wyższą. I w związku z siłą wyższą musimy Państwa przeprosić, ale oddamy wasz zadatek i poszukajcie sobie auta gdzie indziej, ewentualnie zamówcie u nas jakieś inne.
Wiesz, co mi się wtedy przypomina?
No, no, nie mamy pańskiego płaszcza.
Miś. Pańskiego płaszcza i co nam pan zrobi? No,
No tak, i tutaj przejdźmy do jeszcze jednej...
a ja wiesz, ale to jest, to jest też problem dla ludzi, bo ci ludzie, no dobrze, okej, jeśli ktoś chciał indywidualnie, tak, ale umówmy się, większość sprzedaży samochodów w Polsce to są samochody, które są kupowane do firm, czy to duże firmy, czy to jednoosobowe, no to na ogół są, ktoś miał plan, ktoś podpisał umowę leasingową, ktoś poniósł jakieś koszty,
I ktoś miał plan. Ktoś potrzebuje kosztów pilnie.
ktoś poniósł jakieś koszty i nagle okazuje się, że jak tego samochodu nie ma, no to okej, firma leasingowa zwróci te pieniądze do firmy, załóżmy na przykład jednoosobowej, a teraz uwaga, jak firma leasingowa zwróci te pieniądze do firmy jednoosobowej, to co firma jednoosobowa ma?
No co?
Przychód. A jak ma przychód, to co trzeba zrobić?
Oj tam, oj tam.
No nie, no to jest podatek, to pani dwadzieścia procent, no.
Teraz jest też taka sytuacja, że właśnie w wielu takich przypadkach, gdzie był wpłacony zadatek, teoretycznie, jeżeli jedna strona nie wywiązuje się z umowy, gdzie był zadatek, to musi ten zadatek zwrócić, ta strona, która się nie wywiązuje, ten zadatek powinna zwrócić w, w dwukrotności.
Wersja. Tak się przyjęło. Takie są, takie są zwyczaje, no.
No takie są reguły, ta, za, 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 nie, nie tyle zwyczaje, to, to przepisy.
Dobrze, przepisy są ta, takie jest prawo.
Ta, pra, prawo tak mówi, że jeżeli sprzedawca nie chce nam czegoś sprzedać, na co przyjął zadatek, to powinien dwukrotność tego zadatku nam oddać. W związku z tym z jednej strony zdarza się, że na przykład sprzedawcy podpisują te wszystkie kwity w ten sposób, żeby tam broń Boże słowo zadatek się nie pojawiało.
Zaliczka.
Zaliczka. Zaliczka to co innego niż zadatek. Zaliczkę po prostu można oddać w pojedynczej wysokości, natomiast zadatek, jeżeli ktoś się nie wywiązuje ze sprzedaży czegoś, co obiecał sprzedać, musi oddać podwójnie. Może się z tego wykręcić, mówiąc, że jest siła wyższa. No i tu się zdarzają różne dziwne sytuacje. Na przykład słyszeliśmy o takiej sytuacji, że jedna z firm anulowała ileś tam zamówień, twierdząc, że niestety zaistniała siła wyższa, nie mogą tych samochodów dostarczyć, no bo pandemia, wojna, braki surowców, elementów, składników. Jednym słowem siła wyższa, w związku z tym Zadatek zwrócą, ale tak jak zaliczkę, w, no, w tej kwocie, w której została wpłacona, ale przez siłę wyższą nie zwrócą podwójnie, no bo siła wyższa.
Siła wyższa.
Po czym śledztwo tych niedoszłych klientów wykazuje, że mm, no może i ta siła wyższa występuje, ale tylko na polskim rynku, bo na przykład na, na innych, na innych rynkach, gdzie ten samochód kosztuje odpowiednio więcej,
Na innych rynkach ten samochód można zamówić. No trochę więcej, no.
to tam jedenaście procent albo dwadzieścia procent, nagle ta siła wyższa nie działa, bo tam jest droższy. I tam ta wersja jest nadal dostępna. U nas jest niedostępna. No i teraz powstaje pytanie, co z tym zrobić? Czy iść do sądu? Czy się domagać jakiejś innej rekompensaty?
W Polsce do sądu.
Prawdopodobnie to trzeba.
No tak, no.
W takiej sytuacji raczej trzeba. Także straszne mamy te czasy w motoryzacji.
No i naprawdę straszne.
Z jednej strony pojawiają się całkiem ciekawe auta, a potem się okazuje, że tych całkiem ciekawych aut nie da się czasami zamówić.
Ale fajne są.
<laughs> No ale tak, ale coraz częściej jest to lizanie e, cukierka przez papierek.
<laughs>
No i moja konkluzja jest taka, że słuchajcie, dbajcie o swoje samochody, którymi teraz jeździcie.
Bo możecie jeździć nimi bardzo długo.
No, a jak będą zadbane, to jak już uda wam się je zamienić na coś innego, to za te zadbane dostaniecie naprawdę solidne pieniądze i jest zupełnie inaczej niż było do tej pory, bo przez wiele lat mówiliśmy, no dobra, słuchajcie, samochód to nie jest dobra inwestycja, to jest raczej koszt.
No, bo cały czas kosztem był jednak mimo wszystko, no.
Tak, a teraz się okazuje, że pieniądze zainwestowane w samochód <laughs> wolniej tracą na wartości niż pieniądze pozostawione na rachunku bankowym.
No samochody drożeją szybciej niż inflacja rośnie, przynajmniej cały czas.
No tak, i samochody, i samochody trzymają ceny lepiej niż nasze niby oprocentowane lokaty, więc
Przynajmniej na razie. Ej, tam niby oprocentowane, to, już tam to, to jakieś grosze są na tych procentach, no.
no niższe niż inflacja. W związku z tym, jak macie pieniądze i nie wiecie, co z nimi zrobić, kupcie samochód.
Zainwestujcie w samochód.
Jak macie nie za duże pieniądze, to zamówcie samochód, zostawcie zadatek albo zaliczkę, liczcie na to, że ten samochód się kiedyś tam pojawi i wtedy jak już się pojawi, będzie do odbioru, to spróbujcie sprzedać miejsce w kolejce.
Od...
Oczywiście to bez gwarancji, że to się uda, bo się sytuacja gwałtownie może zmienić.
Nagle się, nagle pojawi się w salonach mnóstwo samochodów i nikt nie będzie chciał kupować no, tego, tego odstępnego.
Ostatnio tak.
No.
I tego wam i sobie życzymy, żeby sytuacja się niespodziewanie zmieniła na lepsze.
Tak, bo wtedy będzie po prostu przyjemniej, no. Będzie można, będzie można sobie pozwolić na samochód, no.
Może normalnie będzie. To teraz trzeba sobie pozwolić na samochód, bo to się bardziej opłaca.
Normalny.
Dziękujemy wam bardzo.
Dziękuję bardzo.
Podcast Auto Świat. Więcej na autoświat kropka p l.